Jak mówiliśmy wczoraj, facebookowa kłótnia Iwony i Waldka z Sanatorium Miłości dwa przeniosła się z Facebooka na łamy tabloidów. Iwona wyrzuciła Waldka po niepochlebnych komentarzach pod jej adresem, zarzucając mu, że ma w sobie za dużo jadu. Waldek odpowiedział jej na łamach tabloidu, nazywając ją aktoreczką, a Iwona wytknęła mu, że kiedy myślał, że ma u niej szansę, był miły, a dopiero po odrzuceniu jego zalotów wyszło szydło z worka. Okazuje się, że ta dwójka wcale nie zamierza na tym poprzestać. Waldkowi nie odpowiada nie tylko Iwona. Uważa, że jego koleżanki i koledzy z turnusu są aktorami, którym zależy tylko na sławie. Twierdzi, że wiele osób zmieniło się w trakcie emisji programu w telewizji i że sława poprzewracała im w głowach. Co więcej dodał, że cieszy się, że odwołano nagrania do odcinka wielkanocnego, bo większość grupy jest ze sobą skonfliktowana i na planie dochodziłoby do samych spięć. W takcie dziesięciu odcinków, które oglądaliśmy, wyglądali na dosyć zgodną grupę, która świetnie czuje się w swoim towarzystwie. Czyżby rozłąka im nie służyła? Iwona natomiast w innym wywiadzie twierdziła, że uczestnicy bardzo się ze sobą zaprzyjaźnili, są dla siebie jak rodzina i wszyscy pozostają w stałym kontakcie. Co więcej, że grupa ośmiu osób regularnie spotyka się i odwiedza wzajemnie. Czyżby Waldek został z tej grupy wykluczony? A może to tylko płonne nadzieje Iwony? Cóż, nie da się ukryć, że sytuacja jest precedensowa i że jeszcze nie mieliśmy konfliktów na taką skalę po programie. Może jednak T V P powinna nakręcić ten dodatkowy odcinek, żeby wszyscy mogli sobie wszystko wyjaśnić przed kamerami, jak to zazwyczaj się dzieje w Rolniku? Taka sugestia.